Witajcie na moim kanale Pewne Używane F-Cars. W dniu dzisiejszym krótka prezentacja Nissana Qashqai'a z rocznika 2018 i mamy tutaj do czynienia z wersją poliftingową. Zmiana zaszła w przednim zderzaku oraz grillu. Moim zdaniem nadało to bardziej drapieżnego charakteru temu samochodowi. Wersja wyposażenia to N-Connect. Samochód napędza silnik 1.6 DCI o mocy 130 koni mechanicznych połączonego z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Oczywiście jest tutaj oryginalny przebieg 195 tysięcy kilometrów. Jak wspomniałem w pierwszych sekundach tego materiału, prezentacja będzie krótka, więc osoby, które oglądają od jakiegoś czasu mój kanał, wiedzą, że to znak, że samochód jest zarezerwowany i w tym przypadku też tak jest. Pan Andrzej z Tarnowa, który obejrzał prezentację dostawy tego samochodu, podjął decyzję o zakupie tego samochodu. Nawet przyjechał z Tarnowa zobaczyć ten samochód, jak był na etapie po prostu przygotowania. Wy jak będziecie oglądać tą prezentację, no to samochód po prostu został już sprzedany i będzie poruszał się po drogach Tarnowa. Tak naprawdę pan Andrzej na mój kanał wpadł przez swojego szwagra Maćka, którego też pozdrawiam. No i cóż, jak zawsze powtarzam, u mnie każdy jeden samochód, który ma prezentację z dostawy, musi też mieć główną prezentację. Zazwyczaj te samochody, które są zarezerwowane, tą prezentację mają tutaj krótszą. Ja oczywiście z każdym klientem też jestem w kontakcie i na poszczególnych etapach po prostu informuję, czy też przesyłam zdjęcia, a Wam chcę pokazać, jak ten samochód wygląda i żebyście się nie bali kontaktu telefonicznego. Jak mówię zawsze, kto dzwoni, ten samochód kupuje. Więc w tym przypadku też tak było. Nie wiem, czy wszyscy dotrwają do tego momentu, bo pewnie większość, jak już usłyszała, że samochód jest zarezerwowany, czy sprzedany, to już dała sobie spokój z oglądaniem tego materiału, ale dla osób, które oglądają do końca, to jeszcze zaprezentuję ten samochód. Oczywiście możecie zobaczyć, jak podchodzę do tematu, jak samochody są przygotowane. Tutaj jeszcze na życzenie pana Andrzeja został w samochodzie wymieniony olej Total 5W30 z wszystkimi filtrami. Rozrządu tutaj tego nie ruszaliśmy, bo w tym silniku z wiedzy, którą ja posiadam, mamy po prostu łańcuch. Tutaj mamy panoramę.
A jeszcze powiem taką ciekawostkę, no oczywiście osoby, które chcą obejrzeć tą prezentację z dostawy, to też w tym momencie w prawym górnym rogu się wyświetla. W samochodzie były lakierowane te prawe tylne drzwi, więc no niewiele. A jeszcze pan Andrzej po prostu zdecydował, że chce dywaniki gumowe. Ja oczywiście te welurowe zostawiam, a te gumowe no są już tutaj zamontowane, znaczy położone. Z montażem dywaników nie ma tutaj jakiegoś problemu. Więc tak ten oto samochód się prezentuje. No, pokażę może jeszcze, jak pracuje silnik, bo niektórzy mogą zacząć przygodę z oglądaniem mojego kanału właśnie z tym filmem. Tutaj ten trójkącik to pokazuje, że są drzwi otwarte i tak samo maska. Więc już wychodzimy pod maskę tutaj. Nie wiem, czy tutaj chyba jedną ręką będzie ciężko. Udało się. Już nie będę podstawiał tego pałączka, tylko pokażę Wam. No więc już filtr paliwa wymieniony. Wszystko, cały komplet uległ wymianie, czyli olej z wszystkimi filtrami. No i tutaj mamy światła LED do jazdy dziennej. Więc już chyba taka 6-minutowa prezentacja wystarczy. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany samochodem, którym posiadam, to po prostu do mnie dzwońcie. Jak wiecie, większość samochodów mam francuskich, czyli Peugeot i Citroën, bo też 10 lat spędziłem w pracy w autoryzowanym serwisie marki Peugeot. Oczywiście nie zamykam się tylko i wyłącznie na te dwie marki, bo możecie spotkać u mnie Nissany, które też bardzo, bardzo lubię kupować. No i oczywiście Fordy ze względu na ich fajne zawieszenia oraz że mają, krótko mówiąc, silniki HDI, bo 1.6 TDCI, 2.0 TDCI to nic innego jak 1.6 i 2.0 HDI. Więc nie będę zbędnie przedłużał. Macie do mnie numer, dzwońcie, oczywiście subskrybujcie kanał na YouTubie oraz wpadajcie na Instagrama, bo tam wrzucam wcześniej zdjęcia samochodów, które zakupiłem, a na YouTubie pojawiają się po prostu już gotowe prezentacje. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!